Wąpierz kolejną babę ubił?
Wszystko mi.
Czym mogę służyć?
Szukam kogoś, kto podejmie się wykonania dobrego pancerza. Zależy mi na najwyższej jakości.
No cóż, robię w tym fachu już 20 lat i przyznaję, że osiągnąłem pewien stopień mistrzostwa.
Tak, jasne.
Nie zwracaj na nią uwagi, ostatnio ciągle ma muchy w nosie. No, to co to ma być za pancerz?
Lekki i wytrzymały. Taki, który nie krępuje ruchów i który można nałożyć bez niczyjej pomocy.
O, i co jeszcze? Może ma się sam czyścić i podcierać ci tyłek, jak pójdziesz w krzaki.
Brzmi nieźle. A umiałbyś taki zrobić?
Nie, ale jak znajdziesz kogoś, kto umie, to chętnie go poznam. Słuchaj no, o pancerzach musisz wiedzieć jedno. Jak ma być wytrzymały, to nie może być lekki.
Może, o ile wykona się go odpowiednimi narzędziami, takimi jakich używali ludzie z klanu Tordarroch na Undvik.
Joanna, miałaś się nie wtrącać, jak rozmawiam z klientami. Nie zawracaj głowy tymi swoimi skelligijskimi legendami.
To nie legenda, tylko prawda. Mój dziadek pływał na Undvik po pancerze, bo ludzie z Tordarroch robili najlepsze. Tak było, aż jakiś rok temu wyspę spustoszył gigant. Ludzie uciekli albo zginęli, ale kuźnia pewnie nadal tam stoi.
Warto to sprawdzić. Jeśli znajdę te narzędzia, zrobicie mi pancerz?
Tak, wtedy tak, ale tylko wtedy.
Legenda mówi coś więcej o tej kuźni?
Ponoć wykuto ją w jednej z jaskiń po północnej stronie wyspy.
Kiedy następnym razem będę na Skellige, spróbuję znaleźć narzędzia. Bywajcie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Masz ciekawy akcent. Jesteś ze Skellige?
Z Ard Skellig. Całe dzieciństwo mieszkałam w Holmstein.
Czemu wyjechałaś?
Zawsze miałam dryg do kowalstwa. Całe dnie siedziałam w kuźni. Lubiłam tam wszystko. Żar paleniska, zapach rozgrzanej stali, huk młotów. Kiedy skończyłam 17 lat, ojciec powiedział, że niczego więcej nie jest w stanie mnie nauczyć i wysłał mnie w świat, żebym doskonaliła rzemiosło. Minęło parę lat i zdobyłam szlify mistrzowskie, a potem wybuchła wojna i wylądowałam tutaj.
Bywaj.